Dzięki 10 tysiącom instalacji na świecie i ponad 500 pracownikom HUB Parking Technology zapewnia usługi najwyższej jakości i profesjonalne doświadczenie. Aby nadążyć za szybko rozwijającymi się wymaganiami świata parkingów, HUB wkroczył w przyszłość. Jupiter to nowa, przemyślana i innowacyjna linia produktowa. Za tą zmianą stoją następujące liczby. Podczas testów w warunkach rzeczywistych zrealizowano ponad 500 tysięcy transakcji płatniczych w instalacjach o dużym natężeniu ruchu oraz ponad milion pojedynczych dostępów. Zakodowano 1 500 000 ciągów znaków, aby dostosować system zarządzania, a 15,6 cala to rozmiar interfejsu graficznego kasy automatycznej. Asortyment Jupiter to najnowocześniejsze produkty o imponujących właściwościach. Obudowa ze stali nierdzewnej, wiele opcji dostępu bez wydawania biletu, zaprojektowane do użytku w chmurze, kod kreskowy i technologia biletu magnetycznego, wiele kombinacji urządzeń do płatności elektronicznych, w tym PIN-pad, zamykane drzwiczki z obu stron. Cała linia produktów posiada światowe certyfikaty oraz spełnia wymagania w zakresie ochrony zdrowia i bezpieczeństwa. Podczas projektowania kierowano się kryterium użyteczności, zapewniając przez to płynne, pewne i bezpieczne działanie dzięki zestawowi intuicyjnych ikon. Nowoczesna i niezawodna obsługa klienta to fundament filozofii HUB, a design linii Jupiter został zoptymalizowany, aby ułatwić instalację i obsługę serwisową. Wśród wielu cech, które sprawiają, że Jupiter jest przyszłością systemów parkingowych, znajdują się pomysłowy i modułowy design, racjonalizacja podzespołów, skalowalność, niezawodność, personalizacja. Produkty Jupiter naturalnie integrują się z JMS, czyli wszechstronnym oprogramowaniem zarządzającym HUB, a także zostały zaprojektowane, aby idealnie dopasować się do zaawansowanych i najlepszych w swojej klasie rozwiązań mobilnych HUB. HUB Parking Technology stoi na czele innowacji mobilności miejskiej, śmiało patrząc w przyszłość z produktami Jupiter. Ten system parkingowy idealnie nadaje się do szerokiego spektrum środowisk o dużym natężeniu ruchu, gdzie ilość dostępów może gwałtownie wzrosnąć, ale płynne parkowanie jest zagwarantowane wszystkim uczestnikom. Dzięki produktom HUB Jupiter przyszłość właśnie nadeszła.